Cześć, Marcin Leszczyński, drzewny ekspert kropka p l, kolejna nowość w sklepie. Tym razem są to prusy, gotowe, zaszyte prusy firmy Liros. Liros jest bardzo, bardzo starą niemiecką firmą specjalizującą się w linach. Te prusy, które są u nas nowością, w pewnym sensie już były obecne u nas i w ogóle na rynku są obecne, ponieważ Liros robi bardzo dużo rebrandingu, więc czasami widywaliście zbliżone kolory u innych, <clears throat> pod innymi logo, u innych sprzedawców, firm lub producentów. Bardzo często to był po prostu Liros, który bardzo się w tych sprawach wyspecjalizował i często robi to dla innych firm. Natomiast jego cechą jest, jest kilka bardzo fajnych cech w tych prusach. One mają różne średnice, czyli dziewięć, dziewięć i jeden, dziesięć milimetrów. Zróżnicowana średnica powoduje, że możecie do swoich celów tego prusa dobrać. Jeżeli macie go na lonży i zależy Wam, żeby luźno chodził, nie zaciskał się za mocno, ale żeby ładnie pozycjonował, czasami warto rozważyć mniejszą różnicę pomiędzy średnicą liny, na której jest prus, a samym prusem. Wtedy on jakby ta, po, po zaciśnięciu jest łatwiejszy do przełamania. Jeżeli natomiast zale-, jesteś początkujący, zależy Ci na bezpieczeństwie, zależy Ci na dobrym samopoczuciu i to, że ten prus mocniej się gdzieś tam zaciśnie i do jego przełamania będziesz musiał użyć trochę więcej siły, jest drugorzędną sprawą, no to wtedy ta pro-, dysproporcja może być większa. Możesz sobie spróbować na ósemeczce na początku. W każdym razie to wszystko znajdziesz u nas w postaci prusów Lirosa, które pomogą Ci dobrać, skomponować swój sprzęt. Prusy nie odchodzą do lamusa absolutnie. To jest coś, co się ciągle stosuje pomimo coraz większej ilości sprzętu, coraz większej <clears throat> ilości przyrządów mechanicznych. Prusy są świetnym, świetnym, bezpiecznym rozwiązaniem. Także kolejną fajną cechą tych prusów jest to, że fachowcy od zaszywania z Lirosa robią taki delikatny skosik tutaj oraz trzymają, y, odpowie-, te same wielkości otworów na karabinek. Czyli zawsze to jest ciasne. Czasami przychodzą prusy, jak dobrze wiecie, niektóre mają większe te oczka zrobione, drugie mniejsze. Ktokolwiek siedział na maszynie, pilnował tylko ściegu i już mniej skupiał się na tym, jak duże jest to oko. Tego w Lirosie nie ma, standardzik jest utrzymany. Dziękuję, cześć!